Thrustmaster, sponsor odcinka, podesłał nam do sprawdzenia dwie kierownice oraz jeden dodatkowy shifter. A czym jest firma Thrustmaster? Znani są z tego, że tworzą kontrolery do gier i to nie byle jakie, w swojej ofercie mają bardzo dużo modeli i tańszych, i droższych. My w tym odcinku przyjrzymy się nieco tańszym rozwiązaniom, które są bardziej akceptowalne na każdą rękę. Wprawne oko mogło zauważyć, że model T dwieście czterdzieści osiem pojawił się już na kanale i Enigma z niego korzysta po dziś dzień. Dlatego w dzisiejszym odcinku przede wszystkim skupimy się na najtańszym modelu, żeby się jemu przyjrzeć i zobaczyć, jakie on ma możliwości. A oprócz tego już widzieliście T osiemdziesiąt, T trzysta, T sto pięćdziesiąt u mnie, a także był model taki Ferrari. Shifter połączony z hamulcem hydraulicznym też w sumie mieliśmy z Sparco. Dlatego teraz mamy model, który jest najniższym modelem, najbardziej takim entry level, jeżeli chcemy połopatować sobie łopatkę, pozmieniać sobie biegi. Ja jeżdżę automatem na co dzień. Żaden pad nie przeniesie nas tak blisko do tego experience'u, który mamy z prowadzenia prawdziwego samochodu. Dlatego powstały kierownice. Dlatego zacznijmy od skrzyni biegów. Jak to wyciągnąć? I oto ona. Do komputera można ją podłączyć na dwa sposoby. Albo przez kierownicę, albo bezpośrednio przez przewód U S B C. I tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda w rzeczywistości. Albo mamy U S B C, albo mamy złącze do kierownicy, które wykorzystuje przewód, który jest w zestawie. W zestawie też nie zabrakło U S B C, tak jakby co. Ale pierwsze wrażenie, jak zaczynamy sobie operować samą skrzynią, która ma możliwość ustawienia biegów od jeden do siedem oraz wstecznego, powiem wam, ona satysfakcjonująco wchodzi pomiędzy te wszystkie prowadnice, ale czuć, że jest taka trochę plastikowa. Tutaj boję się, że miałbym problem, żeby trafić w odpowiedni bieg i wrzucałbym na przykład piątkę zamiast siódemki, bo też tutaj jest więcej tych biegów niż tak standardowo na przykład sześć. Ona fajnie chodzi. Wnętrze jej też jest zabezpieczone na przykład przed jakimś niechcianym kurzem, bo jest w środku meszek. Tak jak zazwyczaj na skrzyniach biegów ten meszek jest wyciągnięty do góry i całość tej drabinki jest schowana, tak tutaj ten meszek jest schowany w dół i mamy bardziej agresywny, powiedziałbym, wygląd, a oprócz tego wiadomo, gdzie się w tym momencie drążek znajduje. Przejdźmy jednak do kierownicy. Model T sto dwadzieścia osiem występuje w dwóch rodzajach. Możemy wybrać sobie wersję, która współpracuje z P C-tem oraz z Xboxem, albo z P C-tem oraz z PlayStation. Jeżeli otworzymy sobie nasze pudełko i zajrzymy w tym momencie do środka, oprócz podziękowania czeka nas tutaj kierownica. Uchwyt do niej, manipulatory nożne przyspieszenia oraz hamowania, niezbędny zasilacz, przejściówka U S B C do U S B C, zestaw instrukcji oraz samo urządzenie razem z przewodem U S B. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, to ta przedłużka zapewne służy temu, że jeżeli jest ona tutaj zamontowana, to z łatwością jesteśmy w stanie tą kierownicę na przykład odłączyć, kiedy kończymy naszą rozgrywkę, dzięki czemu on tutaj sobie zawsze może wystawać. No inna sprawa jest na przykład z zasilaczem, ale zazwyczaj jak się skończy grać, to się bierze zarówno kierownicę, jak i zasilacz, a U S B może być podpięte w sumie do komputera, to ma to sens. To, co odróżnia ten model od innych tanich kierownic i coś, na co warto jest zwrócić uwagę w przypadku tej półki cenowej, to Większość kierownic takich bardzo tanich ma po prostu sprężyny, które jeżeli puścimy kierownicę, wracają nam z powrotem. Niektórzy lubią takie rozwiązanie, a inni wolą jednak bardziej realne, czyli gdzie możemy sobie tą kierownicą rzeczywiście pokręcić i mieć bardziej dokładne odwzorowanie tego, jak się zachowuje samochód. Wiadomo, w przypadku różnych rodzajów samochodów mamy różny promień skrętu kierownicy i jak dobrze pamiętam, to w przypadku i tego modelu, i wyższego możemy to regulować, żeby dopasować, czy jedziemy na przykład bolidem Formuły jeden, czy jedziemy na przykład ciężarówką. Gaz chodzi lżej niż hamulec, podobnie jak w samochodzie, i same pedały są wykonane z takiego plastikowego materiału. Widać, że to jest dosyć tani produkt, ale najważniejsze jest to, jak będą się czuły one pod naszymi stopami, bo to jest najważniejsze. A to, z czego są wykonane w dotyku, no to stopa raczej aż tak nie będzie czuć. A unboxing T dwieście czterdzieści osiem możecie zobaczyć na kanale, w tym filmiku, który jest w rogu w tym momencie. Natomiast my bierzemy się za testy. Pora się pościgać. Ale może zanim przejdziemy do części praktycznej, no to zobaczcie, dlaczego ja się czułem taki trochę zagubiony, jak zacząłem bawić się tą kierownicą. Otóż T sto dwadzieścia osiem, T dwieście czterdzieści osiem. Już pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to mamy tutaj średnicę jakieś z dwadzieścia pięć centymetrów, tutaj mamy około dwudziestu ośmiu i to jest taka ilość, którą straszliwie mocno czuć. Ta kierownica jest bardzo cienka tutaj, natomiast tutaj czuć, że już się trzyma kierownicę. Dodatkowo ona ma tutaj boczki delikatnie gumowane z jakąś gąbką pod spodem, więc mamy wrażenie, jakbyśmy trzymali coś, a niekoniecznie kawałek plastiku. I to nie jest jedyna rzecz. Otóż jeżeli chodzi o pedały, to tutaj mieliśmy dwa plastikowe, które no, są jakie są. Natomiast w przypadku wyboru nieco droższej kierownicy dostajemy nie dwa, tylko trzy, czyli mamy także sprzęgło, pedały, które chodzą o wiele, powiedziałbym, jakoś tak lepiej. I oprócz tego mają metalowe nakładki, nie dość, że są większe, to dodatkowo sprężynę z tyłu od hamulca możemy sobie zmienić, bo w zestawie jest dodatkowa, więc jeżeli chcemy, żeby hamulec był troszeczkę cięższy do wciskania, tak jak w rzeczywistości na przykład bez wspomagania, to możemy sobie wybrać to, co byśmy chcieli, tam nie mamy za bardzo możliwości jakiegokolwiek manewru. Plusem jest to, że w tej kierownicy możemy rzeczywiście sobie pokręcić, ale podobnie jest w tej, czyli mamy tak naprawdę taki sam kąt obrotu w przypadku tego podstawowego, który niczym nie jest ograniczony, nie tak jak niektóre kierownice, które po prostu działają na zasadzie sprężynki, która wraca wszystko na środek, ale jak próbowałem łapać przebitki, to już na sucho czuć, że tutaj jest mi gorzej płynnie poruszać tą kierownicą. Mam wrażenie, że są po prostu takie przeskoki w środku. Natomiast tutaj jak łapię, to też się jestem w stanie złapać w jakimś miejscu, ale mam wrażenie, że ta kierownica idzie po prostu o wiele gładziej, więc jest przyjemniej nawet tą kręcić niż tą kręcić. A wiadomo, że to też się łączy później z tym, jak kręcimy podczas jazdy. Jak ja bym wybrał dla siebie dorosłego chłopa, który jest dużym człowiekiem, tą kierownicę, to czułbym się niezadowolony, zwłaszcza że wielokrotnie prowadziłem zwykły samochód i prowadzenie samochodu totalnie nie ma takiego odczucia jak tutaj, a takie za małe, zbyt zabawkowe. To już znacznie lepsze, ale też mam wrażenie, że to jest mniejsze niż kierownica w samochodzie. To popatrzcie, wiesz, o co mi chodzi? A jak przyłożę, żeby zaczynały się w tym samym miejscu, to to jest duże, to jest wygodne, tutaj czujesz, że prowadzisz, To, mimo że to jest większy model, to wciąż czuć, jakby było trochę za małe. A powiedzieć Ci ciekawostkę, z czym się styka Twoja noga? Otóż tutaj mamy powierzchnię, dobra, już powiedzieliśmy, metalową, ale oprócz tego tutaj zobaczcie, mamy śrubki. I tak naprawdę imbusem, który mamy w zestawie, jesteśmy w stanie te śrubki odkręcić i przestawić sobie na przykład, żeby pedał gazu był odsunięty nieco w bok albo przysunięty, żeby te były blisko siebie, albo żeby były bardziej oddalone. Więc jeżeli komuś nie pasuje podstawowy układ, to może sobie go jeszcze bardziej dostosować w porównaniu do tamtej, no tam się nie da, w tamtej się nie da, w tamtej jest, w tamtej jest po prostu plastik. trzydzieści sześć godzin w ciągu ostatnich dwóch tygodni, czaisz to? Na tyle ponownie były mnie w stanie wciągnąć do symulatorów, gdzie się kręcowywuje te dwie kierownice. Otóż Thrustmaster jeden, Thrustmaster dwa. I teraz możecie zadać mi pytanie, na której jeździło mi się lepiej? Otóż tutaj miałem bardzo duże problemy, jeżeli chodzi o ogarnięcie, która jest dla mnie lepsza, a która gorsza. I muszę też powiedzieć, przez pryzmat tego, że jeżdżę na co dzień samochodem, to moje odczucia też potęgowało to, że znam, jak zachowuje się normalny samochód. W ogólnym rozrachunku wyższy model bardziej przypomina to, co się kojarzy z samochodu. Jest kierownica ogarnięta jakimś skajem, taka pseudo-ekoskóra, która powoduje, że znacznie wygodniej się kręci nią szybko w jakąś stronę, bo się dobrze lepi ręki. Natomiast tamta jest bardziej plastikowa. Natomiast to, co mi zaczęło najbardziej przeszkadzać i doskwierać w przypadku tej kierownicy, co będzie niepopularną opinią, to pedały. Jest to cud techniki, wyjątkowa metalowa powłoka, sztywne, mocne, bardziej przypominające doznania takie, jakie się kojarzy na przykład z torów wyścigowych, ale finalnie to, że sama kierownica jest nieco cięższa, a przede wszystkim ta cała platforma jest ogromnie ciężka i dosyć spora, to to powodowało, że mniej mi się chciało, jeżeli chodzi o częstotliwość, sięgać po ten sprzęt niż po ten tańszy. A jest jeszcze jeden mały problem. Otóż podczas długich sesji gamingowych, jak klikałem sobie na przykład tutaj pedał gazu, a tutaj klikałem pedał gazu, to ten chodził tak delikatnie, troszeczkę jak zabaweczka. I mogłem bardziej traktować gaming jako zabawę, a niekoniecznie coś, gdzie muszę uważać na ruch i tak dalej. Bardziej mi się spodobała tańsza kierownica i jak teraz o tym myślę, to wolałbym sobie sam dla siebie sprawić tą tańszą niż tą, tą droższą. W gry wyścigowe, jak widzieliście mojego streama razem z T-Voltem, kiedy próbowaliśmy tych kierownic, mam problem. Po prostu nie potrafię grać na kierownicy. Ale w moim przypadku nie ma niczego lepszego niż granie w Euro Truck Simulatora z takim sprzętem. Nieważne czy wyższej, czy niższej klasy, kierownica to jest dla mnie mus, żeby dobrze się bawić w ciężarówkach. O tej kierownicy było znacznie więcej w materiale, który realizowaliśmy razem z Enigmą i to, co jemu mogę powiedzieć, to to spośród wszystkich kierownic, które także u mnie testował w jakikolwiek sposób, on uważa, że ten model jest dla niego najlepszy. Chociaż z tej, z T sto czterdzieści osiem jeszcze nie miał okazji pokorzystać. To, co o niej stanowi najbardziej i dlaczego sprawia największe takie wow, to sami zobaczcie. Otóż na strzałkach, jakbyśmy skręcali mocno w prawo, w lewo, to kierownica kręci się masakrycznie szybko w samej grze. Natomiast tutaj nasze ruchy są odwzorowane w samej rozgrywce. Oprócz tego możemy wystartować wciskając pedał gazu i zaczynamy sobie jechać. Warto też wspomnieć, że oba modele mają telemetrię, więc te wyświetlacze, które się znajdują na samych urządzeniach, można wykorzystać w praktyczny sposób w wielu tytułach z gier. Ile najszybciej jechałeś ciężarówką?
Dwieście pięćdziesiąt.
Co? Mimo że te są znacznie cięższe, to Stopą trzeba je naciskać znacznie mocniej, czyli podczas rozgrywki nie dość, że człowiek jest bardziej zmęczony, bo jego stopa musi walczyć o to, żeby na przykład dodawać gazu, czy na przykład hamować, to oprócz tego mam wrażenie, że te pedały znacznie częściej się odsuwają i ciężej jest je poprawić jedną stopą, żeby weszły nam z powrotem w odpowiednie miejsce. Natomiast te są leciutkie, czyli wystarczy nóżkę sobie położyć i możemy sobie na spokojnie jechać. Więc podczas długogodzinnych sesji gamingowych przy zwykłym biurku, a nie przy biurku kokpicie zbudowanym wirtualnym pod na przykład rozgrywkę, no to na tych pedałach jeździło mi się po prostu przyjemniej. Te chcę przesunąć sobie pod biurko, robię w ten sposób i ja już jestem gotowy, już mogę się bawić, niczym się nie przejmuję. Te, jak chcę przesunąć, no to niestety, ale no jest troszeczkę więcej zabawy. To wszystko zależy od tego, czego byśmy oczekiwali, co byśmy chcieli od takiej kierownicy, a ja zazwyczaj, że jeżdżę na przykład boso, to dodatkowo mnie bolały stopy od tego, że te pedały są dosyć ostro zakończone w porównaniu do plastikowych, które są po prostu obłe i mięciutkie. Jeżeli chodzi o sam drążek skrzyni biegów, to jest on bardzo satysfakcjonujący. Wrzucamy sobie jedynkę, wrzucamy sobie dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę i siódemkę oraz jest także bieg wsteczny. Tylko to, co mnie mocno jakby denerwowało, to to, że mamy tutaj układ biegów, jaki mamy. Czyli mamy ich siedem plus wsteczny. Ja na przykład w takim Project Cars zacząłem się bawić i rzeczywiście mogłem się bawić, wrzucać sobie biegi, ale miałem straszliwy problem na samym zwłaszcza początku, żeby wrzucać na przykład piątkę. Wrzucam piątkę i nie jestem pewien, czy czasem na przykład nie wrzuciłem siódemki. Jak mamy samochód z sekwencyjną skrzynią biegów, to możemy szybko zareagować, bo widzimy, jak nasza postać tam sobie przerzuca biegi i zaczyna je zrzucać i zrzuca za bardzo, to się przełączasz i przełączasz i robisz. Nie ogarniam wyścigów w formie cyfrowej. Totalnie nie potrafię się utrzymać na torze. Jednakże to, na co należy zwrócić uwagę, to słyszycie, że taka skrzynia jest dosyć głośna, więc jeżeli będziecie się chcieli na przykład pobawić w jakiś symulator razem ze skrzynią biegów w ciągu nocy, to obawiam się, że inni domownicy, którzy by z wami spędzali akurat wieczór tylko w pokoju obok, mogliby być niezadowoleni. To samo dotyczy manetek. One są tutaj magnetyczne w jednym, jak i drugim modelu. I mimo że mają satysfakcjonujący klik, to nawet jak ja w tym momencie mówię i przerzucam sobie na przykład biegi, to słyszycie, co się dzieje. To jest bardzo głośne. Trzeba pamiętać o tym, że symulatory potrafią być głośne i ten jest naprawdę głośny. W sensie ta kierownica jest głośna pod tym względem, bo podczas jazdy, no to słyszycie, że działamy tak naprawdę przeciwko silnikowi, więc on stawia nam jakiś opór, który możemy sobie oczywiście ustawić w oprogramowaniu, żeby był większy lub mniejszy w zależności od naszych preferencji, ale on nie jest jakiś głośny na tyle, ile hałasu jest w stanie wygenerować na przykład Mateusz przerzucający biegi w ciężarówce, a ich jest tam na przykład dwanaście. Ja na przestrzeni tych wszystkich godzin, kiedy grałem w jakieś gry sportowe, mam wrażenie, że zdecydowanie bardziej polubiłem się z łopatkami, żeby przerzucać kolejne biegi. Wrzucam sobie piątkę, wrzucam sobie na przykład szóstkę, a jeżeli dojeżdżam do zakrętu, to zaczynam sobie zrzucać biegi w dół i jest to dla mnie znacznie bardziej naturalne niż na przykład manewrowanie dodatkowo skrzynią biegów i chyba mi zgasł. Finalnie obie te kierownice moim zdaniem są godne uwagi. Teraz trzeba sobie jedynie zadać pytanie, czy różnica tych trzystu złotych będzie dla Was opłacalna pod względem wyboru droższej kierownicy, czy też nie. Ja bym tutaj targetował te dwie kierownice do dwóch różnych grup odbiorców. Jeżeli jesteście zupełnie początkujący, nie bawiliście się wcześniej kierownicą, to mam wrażenie, że więcej radości na sam początek sprawi wam tańsza wersja, bo łatwiej wam się będzie zaznajomić z tym światem, zobaczyć, czego rzeczywiście od kierownicy potrzebujecie. Też kwestia lenistwa, czyli łatwość ściągnięcia tej, odłożenia jej na bok, położenia, założenia z powrotem, leciutka, malutka, łatwiej ją jest wszędzie schować, natomiast ta już wymaga niewiele więcej, ale jednak uwagi. I to mnie w niej przez duży czas odrzucało, bo bardziej pionowo pedały, musiałbym siedzieć niżej, żeby moja stopa wygodnie leżała. Tak czy siak linka do obu tych produktów macie na dole w opisie. Ja się nie do końca nadaję, moim zdaniem, jeżeli chodzi o ocenianie kierownic, zwłaszcza od czasu, kiedy zacząłem jeździć znacznie więcej autem. Patrzę bardziej przez pryzmat tego, jakie doświadczenia i odczucia daje mi zwykły samochód. I ja na dziś dzień wybieram to, co jest tańsze. Jeżeli uważacie, że ten odcinek był troszeczkę pozbawiony sensu, to być może macie trochę racji i nie powinienem się ruszać za takie tematy. Ale jak wyjdą jakieś fajne modyfikacje i coś ciekawego związanego z kierownicami, to na pewno się w to wszystko pobawię i na pewno to wejdę. Nie powiem, że już coś zamówiłem, żeby jedno z nich zmodyfikować, ale do tego musicie obserwować ten kanał, więc koniecznie subskrybujka, łapka w górę, dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Linki do obu kierownic znajdują się w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia i szerokiej drogi.